Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy faceci potrafią napisać do dziewczyny raz i ona już jest wciągnięta, podczas gdy inni wysyłają wiadomość za wiadomością tylko po to, żeby zostać zignorowanym? Pozwól, że uderzę cię pewną twardą prawdą. Większość facetów pisze tak, jak żyje. Nudno, przewidywalnie i bez śladu pamięci. Zaczynają od hej albo jak minął ci dzień. Jakby to miało rozniecić jakikolwiek ogień. A potem są zaskoczeni, że rozmowa umiera szybciej niż ich ostatnia prawie relacja. Ale wiesz co? Pisanie wiadomości to nie pisanie. To napięcie. Nie chodzi o to, co mówisz, tylko o to, co sprawiasz, że ona czuje. Każda wiadomość powinna coś wywołać. Ciekawość, intrygę, a nawet odrobinę chaosu. I jeśli jesteś typem faceta, który ma dość bycia tym, który zawsze goni, zmęczony tym uczuciem, że jesteś niewidzialny w jej D M-ach, to oglądaj dalej. Bo za chwilę pokażę ci trzy piekielnie skuteczne sekrety pisania wiadomości, o których większość mężczyzn nigdy nie usłyszy. Gdy je zrozumiesz, coś się zmienia. Nagle to ona zaczyna sprawdzać telefon z myślą o tobie. Nie dlatego, że błagałeś o jej uwagę, ale dlatego, że w końcu stałeś się facetem, który jej nie potrzebuje. I tu właśnie wchodzi stoicka mentalność. Widzisz, starożytni stoicy rozumieli coś, o czym współcześni mężczyźni zapomnieli. Facet, który kontroluje swoje emocje, kontroluje sytuację. Uczyli, że prawdziwa siła nie polega na szukaniu aprobaty, ale na panowaniu nad własnymi impulsami. Nie reagować od razu, ale świadomie wybierać, kiedy i jak odpowiedzieć. Zastosujesz tę samą filozofię do pisania wiadomości, przestajesz gonić i zaczynasz przyciągać. Nie próbujesz imponować. Imponujesz tym, że nie próbujesz. Więc daj mi trzydzieści sekund, a dam ci coś lepszego niż jakikolwiek tekst na podryw. Psychologiczną przewagę, która sprawi, że ona poczuje coś głęboko i zapamięta cię na długo. Zanim zaczniemy, poświęć chwilę na subskrypcję, jeśli jesteś gotów całkowicie zmienić to, jak podchodzisz do relacji. Dzięki mocy stoicyzmu. Każdy film to krok w stronę opanowania własnego umysłu i budowania silniejszych, bardziej autentycznych relacji. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Sekret wiadomości numer jeden. Sztuczka niedokończonej historii.
Pozwól, że ci coś zapytam. Zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy faceci za bardzo się starają, kiedy piszą wiadomości? Wiesz, o kim mówię? Długie wiadomości, perfekcyjna pisownia, próba rzucenia żartem w każdej linijce. Jakby brali udział w castingu na pana idealnego, desperacko próbując zdobyć jej aprobatę. I jak to się dla nich kończy? Nie kończy się. A wiesz, co naprawdę przyciąga jej uwagę? Zostawienie jej w zawieszeniu. Tak, dobrze słyszysz. Celowo. Już tłumaczę dlaczego. Wyobraź to sobie. Oglądasz film, akcja się rozkręca i musisz go nagle zatrzymać. Frustrujące, prawda? Twój mózg szaleje i pyta, co się do cholery wydarzyło dalej. Albo ulubiona piosenka nagle się urywa tuż przed najlepszym momentem. Doprowadza cię to do szału? To uczucie jest prawdziwe i ma nawet swoją nazwę – efekt Zeigarnik. To zjawisko psychologiczne, które polega na tym, że twój mózg nienawidzi niedokończonych spraw. Nie potrafi przestać o nich myśleć. Zaczyna się nimi obsesyjnie zajmować. I teraz uwaga. Kobiety odczuwają to dokładnie tak samo, zwłaszcza w rozmowach przez wiadomości. I tu właśnie wchodzi w grę sztuczka niedokończonej historii. I działa jak magia. Jak możesz z niej skorzystać? Zamiast pisać coś w stylu nie uwierzysz, co się dziś stało, a potem od razu opowiadać całą historię, zatrzymaj się, zrób pauzę, zostaw cliffhanger. Spróbuj tak. Nie uwierzysz, co się dziś stało, ale opowiem ci później. Albo spotkałem dziś totalnie szaloną osobę, ale tę historię zostawię na kiedy się zobaczymy. Bum! To nie była zwykła wiadomość. To była bomba myślowa, którą właśnie zasiałeś w jej głowie i teraz nie może przestać o tym myśleć. Co się stało? Kogo spotkałeś? Dlaczego jesteś taki tajemniczy? Ciekawość zaczyna ją zżerać od środka i nagle to ona zaczyna gonić za rozmową. Nie ty. Zobacz, większość facetów utknęła w tej nudnej, przewidywalnej pętli, jakby byli żywymi botami z obsługi klienta. Odpowiadają na każde pytanie, wyjaśniają wszystko od A do Z, starają się być mili i bezpieczni. Ale gdzie w tym intryga? Gdzie wyzwanie? Gdzie tajemnica? Nie ma ich. I dlatego ta metoda to game changer. Przestajesz zabiegać o jej aprobatę, a zaczynasz dawać jej powód, by to ona zabiegała o ciebie. Przestajesz być kolejnym nudnym numerem w jej telefonie. Stajesz się tym jednym, który zostawia ślad. Tym, o którym ona myśli, zanim zaśnie. I co najlepsze, to nie działa tylko w pisaniu. Ta zasada działa wszędzie. Załóżmy, że jesteś z nią na randce. Pochyla się i pyta. Więc co robisz dla zabawy?
Stara, przewidywalna odpowiedź? Wymienić wszystko, co cię interesuje, prawda? Błąd. To jest życiorys, a nie rozmowa. Zamiast tego spójrz na nią, uśmiechnij się i powiedz: trudno to wytłumaczyć, musisz to zobaczyć. I bum. Właśnie tak ją złapałeś. Teraz chce wiedzieć więcej. Pochyla się bliżej, chłonie każde twoje słowo. W jednej chwili stajesz się niezapomniany. Wzbudziłeś w niej prawdziwe zainteresowanie prostym zdaniem i nawet się nie starając, pokazałeś się jako tajemniczy, złożony i intrygujący. Oto brutalna prawda, mój przyjacielu. Kobiety nie zakochują się w miłym gościu, który za bardzo się stara. Zakochują się w tym, który trzyma je w niepewności, w tym, który ma samokontrolę, który nie pozwala, by emocje przejęły nad nim władzę przy byle okazji. I właśnie tutaj wchodzi stoicka mentalność. Stoicy, ci starożytni mistrzowie dyscypliny umysłu, nie pozwalali, by emocje kierowały ich działaniami. Nie gonili za zewnętrzną aprobatą. Rozumieli potęgę kontroli. Nie w sensie kontrolowania innych, ale w kontrolowaniu własnej reakcji na sytuację. Stoik wiedział jedno. Kiedy jesteś przewidywalny, jesteś łatwy do zapomnienia. Ale kiedy masz kontrolę i dajesz jej tylko tyle, by chciała więcej, stajesz się niezapomniany. Więc następnym razem, gdy będziesz pisał wiadomość, pamiętaj, nie karm jej gotowymi odpowiedziami. Nie odkrywaj wszystkiego w jednej wiadomości. Zamiast tego spraw, żeby musiała się postarać. Spraw, by się zastanawiała. Właśnie tak stajesz się tym facetem, o którym nie może przestać myśleć. A teraz twoja kolej. W komentarzach napisz: to ja jestem nagrodą i to ona musi zasłużyć na moją uwagę. Jeśli jesteś gotowy, żeby odwrócić zasady gry tymi sztuczkami w wiadomościach, działajmy. Sekret wiadomości numer dwa. Emocjonalny roller coaster. Dobra, bądźmy przez chwilę szczerzy. Oto gorzka prawda, którą musisz usłyszeć. Kobiety nie zakochują się w miłych facetach. Nie obchodzi ich twoje dobre intencje, grzeczność, ani to, jak bardzo starasz się być panem idealnym. Wiesz, co naprawdę je kręci? Emocje. Uczucia, które coś w nich poruszają. I to jest sekret. Pozwól, że ci to wyjaśnię. Pomyśl o ostatnim filmie lub serialu, który cię wciągnął.
Był twoim ulubionym dlatego, że wszystko szło w nim gładko i bez problemów? Nie. Najlepsze historie są nieprzewidywalne. Zabierają cię na przejażdżkę. Są wzloty, upadki, niespodziewane zwroty akcji. To właśnie trzyma cię na krawędzi fotela, prawda? Teraz zastosuj to do I M S-ów. Jeśli twoje wiadomości są przewidywalne, bezpieczne i zawsze takie same, ona się znudzi. I to szybko. I zaufaj mi, nawet nie będzie się z tego powodu źle czuła. Ale jeśli twoje wiadomości wzbudzają emocje, śmiech, ciekawość, zaskoczenie, wtedy masz ją w garści. Nawet nie będzie wiedziała dlaczego, ale nagle sprawdza telefon co kilka minut, czekając, aż znowu do niej napiszesz. I teraz najlepsze, nie będzie w stanie się powstrzymać. Więc jak to zrobić? Zacznijmy prosto. Drocz się z nią. Nie w sposób złośliwy czy dziwny. Drażnij ją zabawnie, lekko, tak żeby poczuła się, jakby grała z tobą w jakąś grę. Powiedzmy, że piszę do ciebie: uwielbiam sushi. Nie odpisuj nudnym też. To wyrok śmierci dla rozmowy. Odpowiedz sushi, ale podstawowy wybór. Myślałem, że masz w sobie coś bardziej niebezpiecznego. Boom! Teraz się śmieje, broni swojego sushi, jest zaangażowana. Zamieniłeś zwykłą rozmowę w emocjonalny moment. Stworzyłeś napięcie, które zostanie jej w głowie. Kolejny krok. Nieprzewidywalność. Bądźmy szczerzy. Konsekwencja jest przeceniana. Jeśli codziennie piszesz jej to samo dzień dobry, jesteś tylko kolejnym gościem w tle. Roboty tak robią. Ale ty? Ty nie jesteś robotem. Jesteś facetem, który kontroluje narrację. Zamiast nudnego dzień dobry, zniknij na chwilę i potem napisz coś takiego. Właśnie zobaczyłem coś, co przypomniało mi o tobie. Jeszcze nie wiem, czy to komplement. Teraz jest wciągnięta, jest ciekawa. Zastanawia się, co to było. A podczas gdy się zastanawia, uśmiecha się. Właśnie tak łamiesz schematy i sprawiasz, że myśli o tobie bez przerwy. Podnieśmy poprzeczkę. Zamiast tego oklepanego tęsknię za tobą, spróbuj czegoś takiego. Przechodziłem dziś obok małej kawiarni. A ten zapach? Dokładnie taki jak twoje perfumy. Trochę namieszało mi to w głowie. I teraz ona coś czuje. Wyobraża sobie tę chwilę. A co ważniejsze, wyobraża sobie ciebie w tej chwili. Łączy twój obraz z zapachem, który zna. Właśnie stworzyłeś doświadczenie w jej umyśle. I za każdym razem, gdy o tym pomyśli, pomyśli o tobie.
Oto najważniejsza myśl. Nie bądź przewidywalny. Nie bądź robotem, który wysyła te same nudne wiadomości. Bądź facetem, który sprawia, że ona czuje zaskoczenie, zabawę, ciekawość, ciepło. Bo gdy to robisz, twoje wiadomości przestają być zwykłymi tekstami, stają się doświadczeniami. To chwile, które ona będzie odtwarzać w głowie raz za razem. I teraz dochodzimy do momentu, gdzie wchodzi w grę stoicka mentalność. Stoicyzm uczy nas siły panowania nad sobą, zdolności kontrolowania swoich działań i emocji, niezależnie od chaosu wokół nas. Ale to nie znaczy, że tłumimy emocje. To znaczy, że używamy ich strategicznie, tak jak w wiadomościach. Stoicy wiedzieli, że kontrolowane emocje mogą być potężnym narzędziem w relacjach międzyludzkich. Pomyśl o tym. Stoik nie pokazuje od razu wszystkich kart. Nie zalewa drugiej osoby informacjami czy emocjami, na które jeszcze nie zasłużyła. Zamiast tego tworzy chwile, które budują napięcie i mają siłę. W świecie przesytu i nadmiernego dzielenia się wszystkim, to on wie, kiedy mówić, a kiedy pozwolić ciszy albo tajemnicy działać. Poprzez sprawianie, że twoje wiadomości są nieprzewidywalne i pełne emocji, opanowujesz sztukę kontrolowanego napięcia. Umiejętność, którą każdy stoik doskonale rozumie. Ty sterujesz tą emocjonalną jazdą nie przez bycie zdystansowanym, ale przez świadomy wybór, kiedy i jak poruszyć jej emocje. A kiedy już to opanujesz, uwierz mi, ona nie będzie tylko czekać na twoje wiadomości. Będzie ich wyczekiwać, tak jak kolejnego odcinka swojego ulubionego serialu. I wtedy staniesz się tym facetem, którego nie może wyrzucić z głowy. Tym, do którego ciągle chce wracać po więcej. Sekret wiadomości numer trzy. Strategia odwróconego pościgu. Dobra, bądźmy przez chwilę brutalnie szczerzy. Wysyłasz jej wiadomość. Ona odpisuje po kilku godzinach. I jaka jest twoja pierwsza reakcja? Panika. Zaczynasz kwestionować wszystko. Wysyłasz kolejną wiadomość, może dwie. Spamujesz jak zdesperowany pies. Twoje wiadomości stają się dłuższe. Emoji. Może nawet jakiś mem albo coś, co ma ją rozśmieszyć. Wszystko w nadziei, że wreszcie okaże trochę zainteresowania. Ale oto brutalna prawda, bracie. Im bardziej gonisz, tym szybciej ona ucieka. Nie pomagasz sobie. Sam kopiesz sobie grób. Kobiety nie chcą faceta, który jest zbyt dostępny, zbyt chętny, zbyt łatwy. One chcą faceta z życiem. Faceta, który stanowi wyzwanie. Kogoś, kto nie rozdaje swojej uwagi jak cukierków na jarmarku.
I właśnie tutaj wchodzi do gry strategia odwróconego pościgu. Ta strategia jest banalnie prosta, ale stary. Ma moc uderzeniową. Zamiast dawać jej jeszcze więcej uwagi, kiedy ona zwleka z odpowiedzią, robisz dokładnie odwrotnie. Odbijasz jej zachowanie jak lustro. Jeśli ona odpisuje po trzech godzinach, ty odpisujesz po sześciu. Jeśli odpowiada suchym, jednokrotnym słowem, ty dajesz coś jeszcze krótszego. Może tylko lol albo jedno emoji. I teraz najlepsze, to działa. Bo odbijając jej zachowanie, tworzysz napięcie. Zaczyna się zastanawiać, co się dzieje, czemu on nie jest mną zainteresowany? Zaczyna częściej sprawdzać telefon. Zadaje sobie pytanie, dlaczego nie dostaje od niego tej uwagi? A w końcu zaczyna cię gonić. To się nazywa intermittent reinforcement, czyli nieregularne wzmacnianie. To psychologiczny trik, który działa dokładnie tak, jak w kasynach. Nigdy nie wiesz, kiedy padnie nagroda, więc ciągle naciskasz guzik. A w tym przypadku, bracie, ty jesteś tą nagrodą główną. Pozwól, że dam ci szybki przykład. Piszesz do niej. Znalazłem właśnie świetną, małą kawiarnię. Spodobałaby ci się. Ona odpisuje po pięciu godzinach. Fajnie, jak się nazywa? Większość gości? Od razu odpowiada z ekscytacją. Nazywa się Bean Bliss. Mają najlepsze latte i mega przytulne kanapy. Ale nie ty. Ty masz plan. Zamiast odpowiadać od razu, czekasz, wyluzuj. Niech się trochę pomęczy. Po kilku godzinach piszesz. A, zapomniałem nazwy, ale espresso klasa światowa. Boom! Właśnie odwróciłeś sytuację. Pokazałeś jej, że masz życie, że nie siedzisz przy telefonie czekając na nią. Stworzyłeś przestrzeń i zgadnij co. Teraz to ona zaczyna cię analizować. Ale właśnie tu tkwi sedno. I to jest moment, w którym stoickie myślenie naprawdę błyszczy. Stoicyzm to nie tłumienie emocji, ani udawanie, że nie zależy ci na wyniku. To przejęcie kontroli nad własną narracją i niepozwalanie zewnętrznym siłom, by kontrolowały twój stan umysłu. W tym przypadku twoje zachowanie nie wynika z desperacji czy niepewności. Pochodzi z wewnętrznej siły. Takiej siły, która mówi: nie potrzebuję jej aprobaty, by czuć się dobrze ze sobą. Nie potrzebuję jej uwagi, by potwierdzić swoją wartość. Odwracając sytuację i nie goniąc, realizujesz stoicką zasadę dystansu emocjonalnego. Nie jesteś przywiązany do jej odpowiedzi. Nie jesteś zdesperowany na jej uwagę. Jesteś w porządku sam ze sobą.
Jeśli chce być częścią twojego życia, musi na to zasłużyć. I właśnie ta subtelna zmiana energii, to ona sprawia, że się wyróżniasz. Najpotężniejszy element tej strategii nie tylko daje ci kontrolę nad sytuacją, sprawia, że to ona chce ci zaimponować. Zacznie cię postrzegać jako nagrodę, a nie na odwrót. To ona zacznie się starać o twoją uwagę. A gdy opanujesz tę sztukę, stary, zobaczysz różnicę. To ona będzie gonić, a ty będziesz decydował, kto może być częścią twojego życia. Bo oto najważniejsze. Im bardziej gonisz, tym bardziej ją odpychasz. Ale gdy przestajesz gonić, gdy zaczynasz tworzyć napięcie i przejmujesz kontrolę nad własną wartością, to wtedy ona zaczyna przychodzić do ciebie. A kiedy tak się dzieje? To ty masz kontrolę. I wtedy prawdziwe relacje sił zaczynają się przesuwać na twoją korzyść. Teraz milionowy dylemat. Czy naprawdę zastosujesz tę strategię? Bo większość facetów? Oni wrócą do pisania jak agenci obsługi klienta. Za dużo tłumaczeń, za szybkie wiadomości, gonienie dziewczyn, które ledwo się nimi interesują. A ty? Ty już wiesz lepiej. Stworzysz tajemnicę, poruszysz emocje, odwrócisz zasady gry i pozwolisz jej gonić ciebie. Więc następnym razem, gdy sięgniesz po telefon, żeby do niej napisać, pamiętaj o tym. Pisanie es em esów to nie tylko rozmowa. To władza. Nadaje ton, buduje napięcie. A gdy nauczysz się tego używać właściwie, nie będziesz musiał się zastanawiać, na czym stoisz. Po prostu będziesz to wiedział. Jeśli to pomogło, kliknij like, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Bo to dopiero początek. Do następnego razu zachowaj spokój, bądź opanowany i zawsze trzymaj kontrolę.